Astronauta Roy wychodzi na zewnątrz międzynarodowej anteny kosmicznej, ekstremalnie wysokiego obiektu sięgającego ponad dwadzieścia kilometrów. Nagle pojawił się jasny błysk, spowodował kilka wybuchów. Pracownicy spadają. Roy zdążył odciąć zasilanie, po czym również spadł. A jak w końcu wleciał w odpowiednio gęstą atmosferę, udało mu się ustabilizować i otworzył spadochron. Niestety coś go przedziurawiło. Mimo wszystko wylądował z niewielkimi obrażeniami. Z tą sceną są pewne ciekawe problemy, pomijając oczywiście ekstremalną trudność wybudowania takiej konstrukcji. Zastanówcie się, o co mi dokładnie chodzi. Wrócę do tego na koniec. Po krótkim odpoczynku Roy został wezwany do bazy. Chwalą go za ekstremalne opanowanie, ponieważ jego puls nie przekroczył osiemdziesięciu w trakcie tamtej sytuacji.
Pulse rate of eighty. This pulse rate is that correct? Well, so far, sir.
Normalnie superbohater z niego.
It's dangerous business, as we know.
Pokazują mu teraz utajnione informacje.
Classified nature to show you.
Zauważyli, że na Neptunie pojawiły się bardzo silne wyładowania, emitujące wysokoenergetyczne cząstki.
These are cosmic ray bursts. They released high-energy particles that caused a catastrophic power.
Właśnie to wywołuje burze magnetyczne na Ziemi. Tu kilka spraw. Niby natężenie promieni zwiększa się, jak zbliżają się do Ziemi, co oczywiście nie ma sensu.
The rays grow stronger as they radiate towards us here on Earth.
Intensywność powinna maleć z kwadratem odległości. Ale zakładając tutaj już idealną sytuację, że emitowana jest ekstremalnie wąska wiązka, przez to nie rozchodzi się na większą powierzchnię, wtedy można się zastanawiać. Przy Neptunie powstaje gromada cząstek o bardzo wysokich energiach, częściowo niestabilne, więc po drodze się rozpadają. Powstaje wtedy mnóstwo cząstek wtórnych o niższych energiach, więc technicznie im dłuższy dystans, tym więcej cząstek jest, które mogą oddziaływać z na przykład magnetosferą. Tylko to raczej nie działa na korzyść tych rozbłysków. Ponieważ jeżeli energia cząstki jest poniżej jednego gigaelektronowolta, to magnetosfera poradzi sobie z nimi dosyć dobrze. Dodatkowo anihilacja na przykład protonów produkuje system cząstek o energiach około dwóch gigaelektronowoltów, co również nie pomaga. A po drugie, rozpad cząstek zazwyczaj jest dosyć symetryczny. Oczywiście biorąc pod uwagę, że zapewne przemieszczają się blisko prędkości światła, to rozpad będzie w postaci mniej więcej takiego stożka. Czyli znowu cząstki rozpraszają się na o wiele większym dystansie. Więc nawet w idealnej sytuacji to dalej nie ma sensu. Po drugie, ta informacja niby jest zatajona? Jak oni powstrzymują wszystkie obserwatoria przed rejestracją światła pochodzącego z innej planety? Co niby kontrolują wszystkie teleskopy oraz satelity obserwujące Neptuna? Nie sądzę. Wszechświat obserwuje cała planeta, a w tym filmie podróże kosmiczne stały się biznesem, więc niebo obserwuje cała Ziemia, Księżyc oraz Mars i wiele stacji kosmicznych. No ale dobra.
What can you tell us about the Libra project?
dwadzieścia dziewięć lat temu w dalekie obszary Układu Słonecznego została wysłana misja załogowa.
It disappeared approximately sixty years into the mission. Deep space mission to a halt to that Come as quite a shock to you.
Przewodził ją ojciec Roya. Po szesnastu latach stracili kontakt. A ponieważ tamten statek miał na pokładzie antymaterię, uważają, że to właśnie on powoduje ten
We believe your father is still alive. The surge seems the result of some kind of antimatter reaction.
Towards us here on Earth.
wysokoenergetyczny wiatr neptunowy.
Spokojnie, ta antymateria dalej nie wyjaśnia, dlaczego intensywność nie maleje z kwadratem odległości.
The energy particles that caused a catastrophic power surge all over the world.
Boją się, że jeśli zostanie zużyta reszta antymaterii, to życie na Ziemi będzie zagrożone.
Control release we ultimately have that goes to energy fire. So We would like you to send a personal message on Mars secure laser.
Poprosili Roya, aby wysłał tam wiadomość. Mają nadzieję, że jak przyjdzie ona od syna, to ojciec tego nie zignoruje.
We believe personal you as your father might listen.
Ciekawe, dlaczego zakładają, że tamten dowódca ma jakiekolwiek złe zamiary.
Thanks, business since we're all connected.
Więc dlaczego niby ma nie odpowiedzieć na normalną wiadomość z centrali?
N one S S, Kilo Bravo eight Mike, seventy-one.
Nie wiadomo.
You are, sir, going to Mars?
Będzie leciał na Marsa z przesiadką na Księżycu, ponieważ tam jest jedyna baza, która nie została uszkodzona wyładowaniem cząstek.
It is the last secure L B.
A najwidoczniej już na Ziemi działa wszystko oprócz anteny. To jest tajna misja, więc skorzysta z komercyjnej linii kosmicznej.
You'll be traveling commercially keep a low profile.
Poleci razem z tym gościem jako wsparcie moralne czy coś w tym stylu.
We met. It's long time.
Przechodzi szybką kwarantannę, kolejną ewaluację psychologiczną, odprawę i już jest w drodze.
Didn't sleep much last night, but it shouldn't be a problem.
Welcome aboard, sir.
Praktycznie jak podróż samolotem, z kilkoma dodatkowymi krokami.
Captain Watch your step. Your head.
Wystartowali, kiedy Księżyc był w nieoptymalnej pozycji, ale to nie powinien być problem. Tylko zapomnieli o dosyć podstawowej rzeczy, czyli osiągnięciu orbity. Zamiast tego lecą prosto w kierunku Księżyca. No niezłą mają tą technologię w przyszłości. Chociaż nie wygląda zdecydowanie inaczej od współczesnych rakiet. A potrafi zdziałać takie cuda. Tutaj szybko wyjaśniam. Lecąc w ten sposób zużyją ekstremalnie duże ilości energii. Ale za to jak szybko! I chociaż są już dosyć blisko Księżyca, dalej przyspieszają, zamiast już zwalniać. Jak tak dalej pójdzie, to wylecą poza sferę oddziaływania Ziemi, zamiast wylądować na Księżycu. Do tego rakieta jest praktycznie jednoczłonowa, miała tylko dwa małe boostery. SpaceX na pewno by pozazdrościł. Nieważne, podróż zajęła nie wiadomo ile, może kilkanaście godzin.
I think
Na tablicy przy wejściu nie podali ani roku, ani czasu lotu. Szkoda. Na Księżycu wylądowali jednak mniejszym modułem. Przez rękaw wychodzą na lotnisko i od razu zapominamy, że jesteśmy na Księżycu. Przez wspaniałe komercyjne otoczenie oraz praktycznie ziemską grawitację. Rakieta na Marsa startuje z niewidocznej strony Księżyca, więc niestety będą musieli przekroczyć niebezpieczny obszar ogarnięty walkami i piractwem.
I have articles to task force for the first first time in the world.
Dlatego właśnie dostali eskortę wojskową.
You need to open the optics.
Jadą w trzech łazikach. Początkowo przejażdżkę mają nawet spokojną. Ciekawe, że słyszą szum silników elektrycznych łazika. Wibracje raczej słabo by się przenosiły przez ich skafander oraz inne miękkie tkanki ciała. Nagle pojawiło się towarzystwo. Piraci, którzy szybko przeszli do ataku. Piu, piu, piu. Mamy tu hybrydę braku dźwięku, ponieważ są w próżni, oraz czasem jednak zniekształcone dźwięki eksplozji. Roy dostał niewielkiej nieszczelności. Szybko ją naprawił. Kierowca dostał prosto w hełm. Roy musi teraz przejąć stery. Najwidoczniej przeciwnicy zapomnieli o strzelaniu. Z łatwością załatwił jeden łazik, ale drugi go potrącił i tym razem z sensowną grawitacją spadli do krateru.
Na szczęście wylądowali bez problemów, pomimo tych obrotów. Wjechali w cień księżyca, gdzie przeciwnicy przestraszyli się artylerii. Szczęśliwie dotarli do bazy.
My dad couldn't either.
Okazało się, że stary pułkownik jest za stary na takie wycieczki. Przekazał mu dodatkowe utajnione dane i powiedział, że firma mu nie ufa. Po czym Roy kontynuuje sam. Startują na Marsa, czyli najdalszą dalej zaludnioną ludzką bazę.
Days, fourteen hours after ejected.
Trasa znowu będzie bardzo szybka. Tylko dziewiętnaście dni i czternaście godzin. Ich trajektoria musi wyglądać jakoś w ten sposób. Bardzo drogie w energię, ale najwidoczniej dla nich to żaden problem. Muszą przyspieszyć bardzo mocno, a potem również bardzo mocno będą musieli hamować. Jak zakończyli przyspieszanie, a przynajmniej mam taką nadzieję, wszyscy dostali jakieś tabletki uspokajające, której Roy nie wziął, poszedł w kącik, aby zobaczyć, co to za tajne informacje dostał. Podobno wcześniej dostali wiadomość, która niby sugeruje, że ojciec Roya specjalnie urwał komunikację, co trochę wyjaśnia, dlaczego chcą wysłać informację za pomocą Roya, ale nie wyjaśnia, dlaczego Roy nie kwestionował ich wcześniejszego gównianego wyjaśnienia.
We would like you to send a personal message on Mars by secure laser. We personal agreement you to your father. Michael listened to your response.
No ale dobra, jeśli mu się nie uda, będą zmuszeni ojca zestrzelić. Po drodze otrzymali sygnał S O S ze stacji orbitującej sobie dookoła jakiejś asteroidy.
Successful mission cannot stop. Our destination is Mars. Vesta nine orbiting asteroid Toro.
Zatrzymali się, aby im pomóc. Zastanówmy się, co taki manewr oznacza w ich sytuacji. Mieli bardzo interesującą orbitę, taką, że trasa na Marsa zajmie im tylko dwadzieścia dni. Nie wiadomo, jaka jest aktualna pozycja Marsa, ale wygląda to jakoś w ten sposób. Prawdopodobnie w tym zakresie. Później będą musieli przy Marsie znowu bardzo mocno przyspieszać, aby zmniejszyć prędkość względną. Dodajmy tutaj dosyć losową orbitę tej asteroidy i mamy sytuację, w której albo mają ogromne szczęście i asteroida akurat ma bardzo podobną orbitę do nich, albo muszą zużyć ogromne ilości paliwa. Dodatkowo, po usłyszeniu sygnału kapitan dał rozkaz zmniejszenia mocy silników, czyli ten cały czas przyspieszali, ale jakoś nie było tego widać w warunkach pojazdu.
Command, slow down, booster three. He promised me that one day I could join him.
Oraz Roy zapytał się, dlaczego zwalniają, chociaż w tym momencie tylko przestają przyspieszać.
With respect, as I say, we are obligated to stop.
To nie to samo. No, ale dobra, wyrównali prędkość. Komunikacja nie działa, więc w sporej odległości wychodzą na spacer, tym razem z Royem, który jest tutaj pasażerem.
Now your dad. You're merely a passenger. I'm not sure I comprehend your position.
Nieważne, jaka jest jego ranga, powinni się na jego spacer nie zgodzić.
S F the craft is
No i halo, może jakiś kabelek przy spacerze kosmicznym? Procedury bezpieczeństwa? Cokolwiek? Weszli do środka. Oczywiście się rozdzielili. No i kapitan został zaatakowany przez małpy. Roy zamknął je w śluzie, po czym doprowadził do dekompresji i małpy po prostu eksplodowały. Co jest delikatną przesadą. Tylko trochę by spuchnęły i po prostu się uduszą. To nie powinno być aż takie dramatyczne. Roy zakleił pęknięty hełm magiczną srebrną taśmą i odholował go z powrotem, gdzie okazało się, że jednak nie przeżył. Zrobili szybki pogrzeb, czyli zostawili go na wieczne orbitowanie wokół Słońca. No i wracają na trasę. Dotarli na Marsa. Dopiero teraz odwracają się do manewru hamowania, czyli muszą tą ogromną prędkość wyhamować w bardzo krótkim dystansie. Problematyczne, ponieważ mają silniki o dużej wydajności, ale słabym przyspieszeniu.
W tym momencie dostają kolejną falą cząstek z Neptuna. Na chwilę stracili zasilanie. Komputer ma problem z sekwencją lądowania. Nowy kapitan trochę się zestresował, więc Roy przejął kontrolę i samodzielnie wylądował. Mars charakteryzuje się po raz kolejny ziemską grawitacją, ale za to ma żółty, a potem czerwony filtr. Bardzo ciekawe, tak żeby nikt się nie pogubił. Spotykamy dyrektorkę operacyjną, Helen, którą od razu porzucamy, bo najwidoczniej nie ma autoryzacji, aby przejść dalej.
I'm Helen Lampros, Director of Operations here.
W dobrze wyciszonym pomieszczeniu Roy nagrywa wcześniej napisaną wiadomość, która brzmi delikatnie jak manipulacja.
I'm attempting to reach Doctor Clifford McBride. They are aware of the disturbances and that it cannot be your responsibility.
W szczególności ten fragment.
They would like all information.
Jego ojciec powinien się tego domyślić.
I would also like to tell you they are willing to help.
Co ciekawe, Roy kieruje głos w jedyną stronę, która jest w stanie odbijać fale dźwiękowe. Czekają chwilę i twierdzą, że nie dostali odpowiedzi. No shit, Sherlock! Wiadomość wysłali laserem, a w najlepszym wypadku do Neptuna dotrze za około cztery godziny. Po kilku następnych próbach Roy zmęczył się tą bezsensowną korporacyjno-wojskową wiadomością i tym razem wysłał coś bardziej osobistego.
Dad, I'd like to see you again.
Po chwili czekania stwierdzili, że już nie będą potrzebować jego pomocy. Nie wiadomo, czy dostali odpowiedź, ale niby mamy sądzić, że dostali. Czyli co, trzymali go w tym pokoju przez osiem godzin? Trochę się zdenerwował, więc po raz kolejny musi przejść test psychologiczny. Tym razem oblał oraz jego awaryjny kod komunikacyjny został usunięty. Podejrzane. W trakcie przymusowego odpoczynku w niby relaksującym pokoju odwiedziła go Helen.
I remember it so well. They want me to requisition it for deep space, with nuclear munitions on board.
Zdradziła, że statek, którym tu przybył, jest przerabiany na lot w głęboką przestrzeń.
Did you
Typowe, czyli jednak wybrali opcję atomową.
You don't have to. You can see it for yourself.
Helen jeszcze pokazuje dodatkowe nagranie ze stacji ojca. Okazało się, że mieli tam mały bunt. Niektórzy członkowie załogi chcieli wrócić, nawet doprowadzili do sabotażu. Więc kapitan, ojciec Roya, zabił całą załogę. I niby teraz za pomocą tej antymaterii w jakiś sposób zagraża Ziemi.
Torches.
Sugerują, że świadomie.
Radiation would also interact with oxygen and nitrogen.
Tylko ciekawe dlaczego. Z tego, co wcześniej się dowiedzieliśmy, jedyne czego on chciał, to dotrzeć poza heliosferę i szukać kosmitów. Heliosfera jest to obszar oddziaływania pola magnetycznego Słońca oraz dominacji wiatru słonecznego. Jest to odległość mniej więcej stu dwudziestu jednostek astronomicznych. Jak się z heliosfery wydostaną, to będą mogli prowadzić pomiary z mniejszą ilością szumu.
Creating a deflector shield reaching eight point seven billion miles.
Teoretycznie ma to sens, w praktyce może trochę mniej, ponieważ heliosfera chroni również przed cząstkami spoza naszego układu.
The heliosphere is the planet from the sun.
W tym momencie ojciec Roya jest przy Neptunie, więc aby ten projekt się powiódł, musi oddalić się jeszcze czterokrotnie dalej.
At about thirty times the distance between our star and the Earth, create a warm, calm veneer, quiet ecosystem of rings and satellites.
Ponieważ co z tego, że jest daleko od Słońca, jeżeli zarejestruje zakłócenia związane z Neptunem. Aby się dowiedzieć dokładnie, o co chodzi, Roy planuje wkręcić się
Can you get me on that ship?
Related to the rocket.
na pokład startującej w stronę ojca rakiety. A ona mu pomaga, ponieważ tamten zabił jej rodziców?
They made him a hero to protect himself.
Właśnie wysyłana misja planuje zabić jego ojca.
Your father murdered.
Więc wsadzi tam Roya, który prawdopodobnie misję zatrzyma, ponieważ dodatkowa osoba jest sporym problemem przy takich podróżach.
You promised me that one day I could join him.
Świetna logika.
Przechodzi kanałami i przepływa podziemnym jeziorem, ponieważ czemu nie? Wyłonił się pod silnikami na minutę przed startem, wspina się na górę. Pod koniec to trochę wygląda, jakby już był w stanie nieważkości. W momencie startu doszedł do jakiegoś włazu. Bez problemu wszedł do środka. Załoga dostała rozkaz, aby go zlikwidować. Mimo że cały czas przyspieszają, poruszają się w pojeździe, jakby tylko orbitowali. Nagle włączają długodystansowy silnik. I teraz jednak czują przyspieszenie. Pierwszy napastnik pokonany. Drugi wziął nóż i po raz kolejny zapomnieli o sile na nich działającą poprzez pracujące silniki. Ten przegrywa z doświadczeniem wojskowym Roya oraz faktem, że kapitan przypadkiem strzelił w butlę z jakimś gazem, przez co w kilka sekund reszta załogi się udusiła. Na szczęście Roy nie zdjął skafandra. Przedziurawili tam prawdopodobnie gaśnicę, która mogła mieć dwutlenek węgla. Czy rzeczywiście tak szybko mogła wypełnić ponad piętnaście procent tego pomieszczenia, aby dwutlenek węgla miał realną szansę zabić ich w mniej niż minutę? Ale zacofani są w tej przyszłości. Nawet w tym momencie mamy kosmiczne gaśnice, które nie zagrażają w ten sposób ludziom. Chyba że to był zupełnie inny gaz. Nie wiadomo. Royowi pozostał tylko samotny lot na Neptuna, który powinien trwać parę lat, w całkowitej samotności, klaustrofobicznej metalowej puszce, nie wytwarzającej sztucznego ciążenia, bez sprzętów do ćwiczeń oraz praktycznie zerową komunikacją z centralą, ponieważ w praktyce stał się piratem.
Right. But because of my actions, I regret to inform I'm going dark until final approach to your protection.
Co może pójść nie tak? To jest również zastanawiające, jak niby ta załoga miała wytrzymać w takiej puszce tak długą drogę.
I've ordered the Cepheus against
Ojciec Roya miał przestrzeń, no ale dobra. Przekazał centrali, co się stało i że zamierza zniszczyć projekt Lima, czyli statek ojca.
all crew members are now deceased. Man-made test story.
Nie dostał żadnej odpowiedzi, zrywa komunikację, aby pozostać w ukryciu i rozpoczyna trasę.
Um, I'm going dark until final approach to your protection.
Po raz kolejny, bardzo szybko, tylko siedemdziesiąt dziewięć dni.
But because of my actions, I regret
Oraz dzięki tej niesamowitej ilości przyspieszenia na pokładzie nie muszą się za bardzo przejmować okienkiem startowym. Po drodze dostał kilka wiadomości od żony. Podłączył sobie rurkę z żywnością prosto do żołądka oraz korzysta ze stymulacji mięśni elektrodami, co zmniejszy utratę masy mięśniowej, ale ważna jest również gęstość kości. Przeleciał dosyć blisko Jowisza, gdzie sfera wysokoenergetycznych cząstek rozpędzanych w polu magnetycznym jakoś nie stanowiła żadnego problemu dla pojazdu. Potem odwiedza Saturna, pojawiają się spore problemy psychiczne związane z samotnością.
Extended duration of the journey evacuation.
Pominęli Urana, czyli jednak planety nie były ustawione w perfekcyjny sposób, tylko Jowisz, Saturn oraz Neptun.
Times farther than the moon to Mars, depending on where they are in their orbits. So
Dotarł do pięknej niebieskiej planety, która w rzeczywistości powinna mieć taki kolor. Jasny niebieski, nawet trochę szary, prawie identycznie jak Uran. No ale tym razem po prostu zastosowali niebieski filtr. Pierwotna orbita projektu Lima została zmieniona, więc Roy poleciał tam małą kapsułą.
The Lima project's orbited.
Przy przejściu przez pierścień dostał kolejną dawkę cząstek. Rozpędzał się w kierunku celu, a teraz nie może spowolnić. Mimo tego i tak się udało. Dopiero w trakcie dokowania postanowił nawiązać komunikację. Brak odpowiedzi. Przez uszkodzenia nie jest w stanie zadokować, nawet ręcznie, więc po prostu wyszedł i pozwolił swojej kapsule odlecieć. Nie pomyślał, czy dałoby się jakoś ją przywiązać, czy cokolwiek, bo przecież tam może nie być działającego sprzętu na powrót.
Włazi do środka, gdzie witają go trupy w połączeniu ze starym filmem. Potem puste pokoje z jakimś losowym scrollującym programem oraz sugestia, że jego ojciec jednak znalazł życie. Dotarł do miejsca przechowywania antymaterii. Po ojcu ani śladu. Przyniósł ze sobą ładunek, ustawia czas. I jednak ojciec się pojawił. Twierdzi, że te wyładowania spowodowali ostatni, którzy chcieli uciec.
Tried to escape. And you started all this.
I od tamtego czasu próbuje je zatrzymać.
Trying to stop this goddamn surge.
Odmówił propozycji powrotu na Ziemię, ponieważ zostało jeszcze mnóstwo roboty.
It's a one-way voyage, my son. I have work to do.
Trzeba znaleźć życie. Przecież taki był cel misji. Przypomnę, mieli wylecieć poza sferę silnego oddziaływania pola magnetycznego Słońca oraz wiatru słonecznego, aby zebrać czyste dane. Więc powinni się oddalić na co najmniej sto jednostek astronomicznych, a orbitują sobie wokół Neptuna, czyli jakieś trzydzieści jednostek astronomicznych. Dodatkowo teraz są w polu magnetycznym gazowego giganta, co mu zdecydowanie nie pomaga.
And then relative resistance from the sun. And the purpose here was on Polaris only.
Ale wróćmy do filmu. Wziął ojca za rączkę i zaczynają przygotowywać się do transferu. Ojciec przyznaje, że nie znaleźli życia pozaziemskiego, a przynajmniej takiego ze świadomością, co jest bardzo interesujące.
Admiring the covering all noise. No. No other consciousness.
Życie w innych układach mogą szukać na podstawie składu chemicznego planet i księżyców, co nic nie mówi o inteligencji oraz ewentualnie zdjęć powierzchni, które bardzo trudno dostać bez wysłania teleskopów w tamte układy. A ta stacja nawet nie ma odpowiednich przyrządów, czyli ogromnego teleskopu. Jeszcze jedną metodą jest posiadanie nadziei, że inne formy życia postanowią się skomunikować, czyli to, co robimy my, wysyłamy sygnał w przestrzeń. Ojciec próbuje przekonać syna, aby razem kontynuowali zadanie. Chce znaleźć to, co nauka twierdzi, że nie istnieje. Chodzi mu o życie poza naszym układem, co oczywiście jest błędnym stwierdzeniem. Mówić, że nie ma życia, to nie jest to samo, co mówić, że nie mamy dowodów na istnienie inteligentnego życia pozasłonecznego. Nauka mówi to drugie, czyli nie wiadomo. No ale poddali się, stwierdzając, że jesteśmy sami we wszechświecie. Uzbroił bombę, wyszli na zewnątrz i dopiero wtedy ojciec zaczął się buntować. Włączył silniczki, napiął linę. Łączenie z jakiegoś powodu puściło i teraz oddalają się w trochę złą stronę. Mamy kosmiczny wrestling. Ojciec przyznaje, że chce ze sobą skończyć, ponieważ jego cel życiowy okazał się porażką. Tylko dlaczego nie odczepił się wcześniej? Tylko bez sensu naraża syna. Słyszymy jego krzyk, ale nie taki przez radio, tylko jakby na otwartej przestrzeni, nawet z echem, co jest delikatnie mówiąc trudne, w próżni. Roy również się trochę poddał, dopóki nie zobaczył światełka wskazującego na stację Lima, które niby rozprasza się na pyle z pierścieni, czy co? Tak nie bardzo ma to sens. Odczepił kawałek blachy, którą wykorzystał jako tarczę przy przelocie przez pierścień, co dokonał skokiem Supermana. No, niezłego ma powera w nogach. Jednym skokiem przeleciał prawie całą drogę, co jest zdecydowanie niewystarczające na taką różnicę orbit. W szczególności, że po tak długim czasie te dwa statki powinny się jeszcze bardziej oddalić.
Jeszcze przyspieszył się silnikami, ale najwidoczniej przesadził, bo lądowanie miał wyjątkowo twarde. Na szczęście w ostatniej chwili się złapał. Nawet nie uszkodził skafandra oraz statku. Jeszcze wcześniej, zanim opuścił tamtą stację, zebrał tyle danych, ile się dało. Chce przetransportować je z powrotem na Ziemię.
I will attempt to return using the explosion as my primary propellant.
I niby ma mu w tym pomóc właśnie eksplodujący ładunek atomowy, połączony z anihilacją antymaterii, czyli powstają cząstki o bardzo wysokich energiach, które z łatwością nie przekazują swojego pędu ciału stałemu, jakim jest ten statek. Każda z nich bardzo głęboko penetruje materię oraz oddaje energię częściowo w postaci ciepła, więc jego statek raczej po prostu wyparuje. Oczywiście w niewyjaśniony sposób dotarł na Ziemię. Wylądował bez problemów. Dzięki tej całej podróży mocno się zmienił, nawet zaczął lepiej traktować żonę i takie tam. Tu historia się kończy.
I will live alone.
A teraz przejdę do sekcji rzeczy, które pominąłem wcześniej, więc wrócę do nich teraz. Jednym z ogromnych problemów pojazdów kosmicznych jest pozbywanie się ciepła. W próżni robi się to za pomocą promieniowania, które głównie zależy od powierzchni. Właśnie dlatego I S S posiada tego typu konstrukcje, czego brakuje w tych długodystansowych statkach. Następnie, nawet poza heliosferą nie dostaniesz lepszych danych. Pole magnetyczne wcale nie jest aż tak dużym problemem. Lepiej już po prostu wysyłać coraz większe i coraz więcej teleskopów niedaleko Ziemi, zamiast coś mniejszego bardzo daleko. Chyba że mają nieznaną technologię, na którą wpływa pole magnetyczne oraz wiatr słoneczny, czego nie wiemy, ale dalej są w zbyt małej odległości. Nie wiadomo dokładnie, dlaczego pojawiają się te rozbłyski cząstek.
It released high-energy particles that caused a catastrophic power surge.
Jest to anihilacja antymaterii, która jest mocno nieregularna, dosyć niewielka i losowa, ale sugerują, że kształt tego zniszczonego obiektu nakierowuje cząstki w kierunku Ziemi oraz najwidoczniej Marsa, więc dalej powinny maleć w intensywności.
It released high-energy particles that caused a catastrophic power surge.
Oraz taka anihilacja jest raczej symetryczna. Bardzo trudne jest przekierowanie cząstek w konkretną stronę, w szczególności, że ta konstrukcja nie do tego służy. Mimo tego, co mówili na początku, antymateria nie wywoła żadnej reakcji łańcuchowej, tylko sobie wybuchnie.
We're talking about a potentially unstoppable chain reaction.
Ziemia dostanie cząstkami i zapewne tylko częściowo zniszczy elektronikę. I to w zasadzie tyle. Jest to zagrożenie dla cywilizacji, ale nie dla całego życia na planecie.
All life would be destroyed.
Również twierdzą, że nie chcieli wzbudzać paniki wśród ludzi, więc cała misja była tajemnicą, ponieważ najwidoczniej panika związana z tymi wyładowaniami nie istnieje.
The cover story is being formulated to avoid all panic.
I nie wystarczyło powiedzieć, że lecą na misję, aby zbadać źródło tych wyładowań.
May have blinking throat that voice.
A nie, sorry, potrzebowali pretekst, aby skomentować stan kapitalizmu w tamtej przyszłości. Szkoda tylko, że w praktyce przedstawili to jak wspaniała przyszłość z zerowymi konsekwencjami. Mogli pokazać ciekawy komentarz, jakby skupili się na pragnieniu nieskończonego wzrostu i wyzysku.
Growth was to continue at its current rate until the year twenty fifty a lot of harm. Taken to the extreme, there
I still love you, Dad.
Ale nie, mamy tylko problemy z ojcem.
I will not be vulnerable to mistakes.
Ostatecznie te testy psychologiczne w praktyce nie miały żadnego wpływu na cokolwiek.
Submit.
Przechodzi je zdecydowanie za łatwo. Na początku mówi jedno, a myśli o czymś zupełnie przeciwnym, bez problemu oszukuje system.
Look at that. I will not allow my mind to linger on that which is unimportant.
A potem robi dokładnie to samo i jednak nie zadziałało.
Good, thank you.
Jeśli ojciec Roya rzeczywiście chciał zatrzymać te rozbłyski, to czy pierwszym krokiem nie jest przypadkiem odwrócenie stacji, aby nie strzelać laserem prosto w ziemię? Taka sugestia. Ja osobiście trochę kwestionuję narrację ojca. Inni próbowali uciec.
Tried to escape.
Niby gdzie?
You started all this.
Mają kapsuły ratunkowe, które dolecą do Ziemi?
Tried to stop this goddamn purge.
No nie sądzę. Poza tym problem z antymaterią pojawił się dopiero teraz, a ojciec mówił, że tamto coś zepsuli dawno, jakieś trzynaście lat temu.
Tried to escape. You started all this.
Jest to mocno podejrzane. Ale się tego nie dowiemy, ponieważ sprawę ojca szybko zamknęli bardzo powierzchownie. Ostatecznie film to była po prostu podróż i przemiana psychologiczna Roya.
I know. I know.
Nie chciał stać się swoim ojcem, dlatego przypadkiem się nim stał.
Space missions were not that.
Tylko szkoda, że akcja była pchana do przodu tak głupimi metodami.
General Rivas of the U S Space Complex Law.
Trzeba polecieć na Marsa, aby mieć kilka ładnych ujęć kosmosu oraz dwie dodatkowe sceny akcji. I to w zasadzie tyle. Ta jego przemiana też w zasadzie nie ma sensu. Zobaczył, że jego ojciec trochę zwariował. Sam zwariował przez sztucznie wywołaną samotność. Zabrakło mu woli do dalszego działania. Nagle mamy taką pierdołę. Zachowuje się jak idiota. Wrócił i nagle jest lepszym człowiekiem. Co za bullshit. Sorry, ale ta tona wewnętrznego monologu w niczym nie pomogła.
I see myself from the outside.
Zastanówmy się jeszcze, jakie są konsekwencje orbitowania tak blisko Neptuna, czyli w zasięgu pierścieni.
Flight recorder. The Lima Project's always
Jeżeli obiekt ma orbitę kołową o promieniu podobnym do wielkości pierścienia i jest na przykład na dole, to powinien istnieć jakiś kąt jego orbity względem pierścieni oraz przecina je w dwóch punktach, co jest oczywiście problematyczne. Oczywiście można to załatwić orbitą eliptyczną, ale nie wiemy, jak w filmie to wygląda. Dalej, dodajemy drugi obiekt po drugiej stronie pierścienia. Orbitę musi mieć inną, więc jeśli na początku byli bardzo blisko siebie, to po tak długim czasie na stacji Lima obiekty się przemieszczają i zapewne oddalają, co stanowi dodatkowy problem z powrotem. Skok Roya musiał zmienić orbitę z takiej na taką, czyli zmiana o potencjalnie kilkadziesiąt metrów na sekundę, tylko ponad dziesięć razy więcej niż to jest możliwe. Oraz zarówno ta tarcza, jak i on sam zmieniał się w ser szwajcarski po zderzeniach z kamykami o ogromnych prędkościach orbitalnych. No i na koniec sprawa z początku. Mieliście już dużo czasu, aby się zastanowić. Przetestuję waszą spostrzegawczość. Ta ogromna antena w wysokości około trzydziestu kilometrów jest technicznie możliwa za pomocą na przykład pompowanych balonów, których tutaj nie stosowali. No ale to niby przyszłość, więc niech im będzie. Inną kwestią jest jej użyteczność. Na szczycie ma tylko ogromne anteny. Dzięki temu mają komunikację na tysiące kilometrów.
Drugą funkcją tej anteny jest szukanie życia pozasłonecznego. Robią to za pomocą radioteleskopów, czyli metoda, na które atmosfera ma bardzo mały wpływ. Wynoszą wielkie teleskopy bardzo wysoko, mimo że lepszą metodą byłoby po prostu zbudowanie większych na Ziemi. Podobno ta antena miała wychodzić poza granicę atmosfery, czyli jakieś sto kilometrów, co nie wygląda na rzeczywistą wysokość w filmie, raczej trzydzieści. Czyli ten obiekt latający jeszcze technicznie może być samolotem odrzutowym, chociaż na takiej wysokości powinien być trochę szybszy. Oraz porozmawiajmy o kwestii bezpieczeństwa. Tak bliski przelot tego typu obiektu? No nie sądzę. Oraz, sorry, tak wysoko jest już bardzo blisko próżni, więc nie zobaczylibyśmy w ten sposób rozpraszającego się światła słonecznego. Ujęcie z filmu wygląda trochę bardziej jak trzydzieści kilometrów. Ale dalej, jest to zmarnowany potencjał takiej ogromnej konstrukcji. Czy to właśnie to zauważyliście, oglądając tę scenę? A może coś jeszcze wykopaliście? Proszę napisać. I jeszcze wypowiedz się, jak się podobał film. Dla mnie to było jakoś na dziesięć. A teraz klikasz w te wszystkie trzy przyciski, po czym zwracasz uwagę na ten film i idziesz go oglądać. Dobranoc. A jeżeli ktoś zastanawia się nad wspieraniem, to proszę pójść za przykładem tych wspaniałych ludzi. Dziękuję i dobranoc.